Co mnie uderzyło w tej książce? Po pierwsze, słowa, które wypowiedział papież Leon czternasty i coś, co jest na samym początku tej książki. Pokój wam. Bóg, Jezus, chce naszego serca. Jak rozumieć szczęście? Każdy z nas to szczęście inaczej rozumie, bo inne ma doświadczenie życia, inne ma doświadczenie teraźniejszości, przeszłości, inne ma marzenie. Dzisiaj yy, zachęcam każdego z Was do tego, żebyście może na nowo odkryli każdy swój dzień z książką, która właśnie się pojawia. Miej szczęśliwe dni. Kto jest źródłem tego szczęścia? Albo kto jest najważniejszy? Ksiądz Piotr Pawlukiewicz w książce o miłości powiedział, zadał takie pytanie, kto jest najważniejszy w małżeństwie? Wydawać by się mogło, że mężczyzna albo kobieta. Odpowiedź była bardzo krótka. Jezus. Źródłem szczęścia jest Jezus. Zachęcam Was, moi drodzy, do, do przyjrzenia się tej książce pod redakcją pani Katarzyny Szkarpetowskiej nad notatkami, które udostępnił ksiądz Jerzy Jastrzębski wydawnictwu Esprit, które właśnie wyprodukowało piękne dzieło, jakim jest właśnie kolejna edycja, czy można by powiedzieć rozciągnięcie książki Dbaj o dziś, czy Alfabet księdza Piotra Pawlukiewicza. Co mnie uderzyło w tej książce? Po pierwsze, słowa, które wypowiedział papież Leon czternasty i coś, co jest na samym początku tej książki. Pokój wam. Bóg, Jezus, chce naszego serca. Coś, o czym też mówił papież Leon czternasty. Pochylę się jeszcze nad kilkoma datami, które dla mnie są osobiście bardzo ważne. To dzień dziewiętnastego stycznia, dzień moich chrzcielnych imienin, gdzie Piotr mówi, ksiądz Piotr mówi, moje ja może mieć dziesięć lat i to jest droga śmierci. A śmierć jest nieszczęściem dla człowieka, który odrzuca Chrystusa, odrzuca sakramenty. Więc spróbuj nie pielęgnować w swoim życiu jajecznicy, ale spróbuj usłyszeć to, co mówi do ciebie Jezus Chrystus. Po co? Żebyś spróbował zweryfikować swój plan i przyjąć plan Jezusa na twoje życie, o czym jest mowa dwudziestego szóstego stycznia, w dzień moich imienin zakonnych.
Piotr miał plan i dostał po głowie. My też mamy plany i ciągłe rozczarowania. Możemy niekiedy nie dojść do celu, jaki sobie wyznaczyliśmy, albo może myślimy, że się pomyliliśmy, czy idziemy, czy jesteśmy w jakiejś sytuacji, której nie planowaliśmy, czy nie planujemy i okazuje się po pewnym czasie, że Bóg rzeczywiście miał plan. Spróbuj go przyjąć jako swój. I dwudziesty drugi dzień kwietnia to dzień moich święceń kapłańskich. Jezus szukał spragnionych. Eucharystia, która powinna być dla nas wierzących, a dla tych, którzy nie wierzą, niechby była taką inspiracją do pragnienia Jezusa, do ciągłego przyjmowania każdego dnia w stanie łaski uświęcającej Jezusa sakramentalnego. I znowu kolejny taki znak w tej książce, który dla mnie jest bardzo mocny. Pierwszy dzień listopada. Śmierć może być biologiczna i duchowa, czyli dzień, uroczystość Wszystkich Świętych. Źle rozumujemy ten dzień jako Dzień Zmarłych, a to jest dzień radości z tego, że mamy orędowników w niebie, a dla mnie dzień urodzin biologicznych. Moi drodzy, odruchowo boimy się tej pierwszej śmierci biologicznej, a świat specjalizuje się w ożywianiu człowieka nieboszczyka. Ja to nazywam, już przed laty tak to nazwałem, że ktoś, kto nie żyje Jezusem Chrystusem, nie żyje sakramentami, nie żyje Kościołem, to jest takim chodzącym trupem. Więc nie bądź chodzącym trupem, ale bądź człowiekiem żywym, obecnością Jezusa. Słowo, które mnie dotknęło bardzo osobiście w książce Dbaj o dziś, a w zasadzie w przewodniku duchowym, odsyłam Cię do dnia ósmego maja i do tytułu, który pozostawił nam ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Tytuł brzmi: Bóg wie, co robi. A co się wydarzyło ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Został wybrany nowy papież, Ojciec Święty Leon czternasty. Dla mnie to był taki Boży znak, Boży palec, że rzeczywiście i odpowiedź, że Bóg wie, co robi. Spróbuj zaufać Jezusowi.